Nie słyszę.
Garnitur już masz, to znaczy smoking.
Dobrze, proszę Państwa. Poważna sprawa, bo przyszło mi w udziale zapowiedzenie trzeciej, ostatniej w tej kategorii, czyli kategorii rozwój, wyróżnienia marki, która trafi do Stowarzyszenia na Rzecz Wspierania Aktywności Seniorów AS z Mławy. I zapraszam do obejrzenia materiału filmowego.
Witajcie w Stowarzyszeniu na Rzecz Wspierania Aktywności Seniorów AS. To jest nasze logo, a funkcjonujemy już od 2015 roku. Dlaczego to robimy? Ponieważ zależy nam na tym, aby w pełni aktywizować osoby starsze. Jak widzicie, wiele robimy, wiele udaje nam się tworzyć wraz z naszymi seniorami i dla seniorów, ale nie byłoby to możliwe bez współpracy z naszymi wspaniałymi przyjaciółmi z Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej. Stowarzyszenie Aktywny Senior powstało z myślą o osobach starszych. To dla nich kreujemy Centra Aktywnego Seniora, to z nimi uczestniczymy w rozmaitego rodzaju zajęciach. Tutaj jesteśmy w szwalni seniora, która działa w trybie dziennego warsztatu terapii zajęciowej dla osób starszych. Co tu robimy? Szyjemy skrzata Helpika, dobrego ducha każdego domu, ale zajmujemy się również recyklingiem dżinsu, z którego nasi podopieczni tworzą tak wspaniałe produkty. Razem z naszymi pracownikami czuwamy, aby każdy senior odwiedzający Centra Aktywnego Seniora czuł się zaopiekowany, potrzebny i żeby śmiało mógł ponownie wrócić i korzystać z oferowanych przez nas zajęć. Jedną z kluczowych form aktywności w naszych centrach Aktywnego Seniora jest przede wszystkim rozwój intelektualny. Codziennie w trzech prowadzonych przez nas centrach Aktywnego Seniora organizujemy warsztaty, sympozja, spotkania. To wszystko dla nich, by na nowo mogli zyskiwać nowe umiejętności i nowe kompetencje. Oprócz szwalni seniora, w której przed chwilą byliście, i skrzata Helpika oraz recyklingu jeansowe lowe, nasze centra Aktywnego Seniora prowadzą szereg innych warsztatów, dodatkowa pracownia ceramiczna, w której powstają nasze autorskie naczynia, pięknie malowane. W sekcji kulinarnej Askuk powstają te oto wybitne w smaku i jakości przetwory. Na tej planszy widzicie wszystko to, czym zajmujemy się na co dzień w naszym stowarzyszeniu. To ważne, bo dzięki całej tej gałęzi działalności jesteśmy w stanie odwdzięczyć się naszym seniorom za to wszystko, co zrobili dla nas wcześniej.
Gratulujemy wyróżnienia.
Brawo i zapraszam na scenę.
Michał Jaros. Oczywiście nie trudno było mi się domyślić, iż w towarzystwie seniorki i to, proszę Państwa, wybitnej seniorki.
Same asy.
Same asy.
Tak. A przy okazji wielkie gratulacje za taki influencerski talent. Powiem ci, że naprawdę jestem pod wrażeniem tego filmu.
Absolutnie.
Dzięki, panie marszałku. Dzięki, dzięki serdecznie. Dziękuję.
I zapraszamy do mikrofonu.
Powiemy coś. Chodźmy razem. Dobry wieczór Państwu. Serdecznie witamy. Bardzo się cieszymy za tą nagrodę, bo jest ona dla nas ogromnym wyróżnieniem w kategorii rozwój, a ten rozwój w naszym stowarzyszeniu nie byłby możliwy, tak jak usłyszeliście Państwo na tym filmiku, bez współpracy z naszymi przyjaciółmi. To taka pierwsza refleksja. Druga refleksja to właśnie osoby starsze, bo to z nimi i dla nich możemy działać. Jest ze mną na scenie, jak zawsze, na gali Mazowieckiej Marki Ekonomii Społecznej, pani Janina Majewska. To jest wolontariusz Centrum Aktywnego Seniora w Mławie, kobieta, która od wielu już lat pracuje na rzecz drugiego człowieka. Jak zwykle pytam, pani Janino, czy mogę powiedzieć, ile pani ma lat? Mogę. Za 2 miesiące skończy 93 lata.
Brawo!
O,
Ja może tak długo żyję, bo mam drugi dom, bo senior szwalnia to jest mój drugi dom. Ja mieszkam w Wiśniewie, koło Mławy i 2 razy w tygodniu jeździłam tam, bo ja bym codziennie tam pojechała, ale obowiązki domowe mnie.
po prostu nie ma czasu.
Pani Janina jest bardzo zajętym człowiekiem, ale mimo wszystko znajduje czas na to, żeby być w Centrum Aktywnego Seniora i też służyć innym potrzebującym. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy kapitule konkursu i tak naprawdę, kochane podmioty ekonomii społecznej, wszyscy jesteśmy zwycięzcami. Dziękujemy.
Czy ja mogę uściskać panią, pani Janino? O,
Dzięki wam bardzo. Ja kocham was wszystkich.
gratulacje. My panią!
Państwa,
Widzimy się za rok.
jesteście świadkami sceny zupełnie nieprojektowanej, zupełnie niearanżowanej, ale to jest właśnie, muszę się podzielić tą refleksją, bo ona mnie za każdym razem, jak Michał wychodzi z seniorką, to mnie to wzrusza.
Od samego początku tak było.
Mianowicie Widzę, jak te osoby, a znam te panie, bo byłem i w Mławie, i w Płocku, i w Płońsku, po prostu trzyma to, mówiąc krótko, przy życiu. Daje im energię. Ich aktywność po prostu nabija im baterię. To jest cudowne, wspaniałe. Bardzo serdecznie dziękuję i przechodzimy do...
My jakże cudownie możemy się dzięki temu uzupełniać międzypokoleniowo. To jest wspaniałe.
Tak, tym bardziej, że seniorzy w tej formule, w jakiej funkcjonuje stowarzyszenie i Centra Aktywnego Seniora, nie jakby skupiają się tylko swojej uwagi na tym, że działają w stronę tej grupy, czyli seniorów, tylko też dbają właśnie o to, o czym ty powiedziałaś. Także no, widzę, że osiągasz już ten poziom profesjonalizmu w ekonomii społecznej.
Staram się jak mogę.
Jeden wieczór i już.
Ryszard jak mnie tak wdrażał, to mówi as to nie jest taki, wiesz, as od kart, tylko to jest aktywność senioralna. Więc wszystko mi wyjaśnił, a pani Janina właśnie przed momentem pocałowała nagrodę. Wzruszenie. Pozdrawiamy serdecznie panią Janinę, a ja mam przyjemność przejść już teraz do kolejnej kategorii.
Druga kategoria.
Kolejna kategoria, drodzy państwo, to jest reintegracja, w której w tym roku również wyróżniono.